Witam wszystkich tak przy niedzielnej kawie. To dzisiaj wezmę miksik za 25 zł. Mamy gwiazdka z nieba i ekstremalne 7. Zaczniemy od ekstremalnego 7 z numerkiem 15. I szukamy symboli. Plik lub siódemka nam mnoży razy 2 lub sztabka złota mnoży razy 5. Mamy palmę, muszka, kawa, akurat do kawy, kwiatek, portfel, siódemeczka, mamy razy 2, pierścionek, zegarek, wiśnie, podkowa na szczęście, plecak, balsam, trofeum, chmury, biedroneczka, świnka, korona, auto, melon, perła, ananas, rower, piłka, diamenty i ostatnie awokado. I siódemeczka była tu. I co to mamy przy siódemeczce? Mamy 20 zł, to nam mnoży. To mamy w tym momencie 40 zł. Już jesteśmy na plusie. To drapiemy gwiazdka z nieba z numerkiem 48. Numer szukamy 6, liczby 17, 25, 30. I mamy 1 nie ma, 19 nie mamy, 15 nie ma, 28 nie mamy, 26 oboczek, ósemeczki nie mamy, 33 nie ma, 27 nie mamy, 35 nie mamy, trójeczki nie mamy. I gdzieś tu powinny być litery kontrolne. J, Q. Akurat gwiazdka z nieba nic nam nie przyniosła, ale ekstremalne 7 przyniosło 40 zł. To jesteśmy 15 zł do przodu. Będzie na kolejne pomnożenie. Dzięki za subskrypcję. Pozdrawiam wszystkich. Do usłyszenia. Cześć.